Siema mordeczki, z tej strony Budda. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I co? I dzisiaj coś wyjątkowego. Mega długo na to czekaliśmy, ale kupiliśmy nową Toyotę Suprę 2019 do naszej wypożyczalni i w dniu dzisiejszym jedziemy ją odebrać do salonu. Mimo że kupiliśmy Toyotę, to jedziemy ją odebrać do salonu Lexusa, bo mamy taki deal z Toyotą. Jest tam podobno dużo lepsza jakość obsługi i w ogóle mega turbo dobrze to podobno tam wygląda, więc zaproponowali mi, żebyśmy nagrywki zrobili w tamtym miejscu. Na miejscu będzie też C43, bo po wydaniu tej Toyoty musimy jechać ją zawieźć do klienta, C43, ale tymczasem mniej przyjemne rzeczy. Muszę zatankować A45, żeby mieć czym tam dojechać. Zatankowaliśmy gnojucha. <laughs> Czemu gnojucha tak mówię na A45? A45 gnojuch. W ogóle jeżeli chcecie więcej informacji o A45, bo mam dużo pytań na Instagramie dotyczących tego samochodu, to dajcie znać w komentarzu. Nagram jakiś film o tym, dlaczego to ma 500 koni, jak to jest wystrojone, jak to jest złożone, jak ten samochód ogólnie wygląda dookoła. No i ogólnie zrobię wam taką króciutką recenzję dotyczącą tego samochodu, więc dajcie znać. No a my jak zwykle stoimy w korku. Mamy jeszcze godzinę 10 do odbioru Supry, więc będziemy się widzieć o 15 na miejscu w salonie. A ja tymczasem zapraszam Was do subskrypcji tego kanału. W tym miejscu macie subskrypcję. Zapraszam Was, żebyście kliknęli dzwoneczek obowiązkowo, bo YouTube ucina zasięgi, zostawili lajka, komentarz i udostępnili. Nie wiem, możecie oglądać sami, z mamą, z tatą, z całą rodziną. Fajnie będzie. A my się widzimy o 15. Mówiłem, odbieramy w salonie Lexa, jest już moja A45. Zaraz będzie tam stało jeszcze C43, bo czekamy na mojego wspólnika. Ale patrzcie, tutaj stoi już testówka krakowska K1 Supra. I moim zdaniem to auto na żywo jest turbo mega petardą. O ile bok i przód to takie powiedzmy 7 na 10, to chodźcie, zobaczmy tył. Dupa tego samochodu. To dopiero robi wrażenie. Mega się jaram tym samochodem i podobno w ogóle mega dobrze się to prowadzi. Także czekamy na wspólnika, powinien być tutaj za 5-10 minut, wjeżdżamy do środka i odbieramy naszą. Nasza jest trochę szybsza, bo jest czerwona, ma 20 koni więcej. No. Kłaniam się, proszę parkować ponownie w honorowe miejsce. Dobra, mordy, przyjechał Damian. Damian to jest mój współlas, zwłaszcza współlas, jeśli chodzi o Suprę.
Siemaneczko.
Więc idziemy, wchodzimy do środka. No i szukamy pani Pauliny. Jak znajdziemy panią Paulinę, to znajdziemy też Suprę.
Tak jest.
Dobra, podpisaliśmy wszystko, jeżeli chodzi o Suprę i w ogóle przejście jest w pokoju, w którym się podpisuje przez, nie wiem, przez szafę. <laughs> To wygląda jak drzwi do Narni. Także pierw puścimy tam naszego kameramena i nagramy naszą reakcję, jak wchodzimy do środka. W środku pod płachtą stoi już Supra, także widzimy się po drugiej stronie.
Pasuje mi do koszulki.
No chyba to nie był przypadek.
Nie, to nie był przypadek. <laughs> To wszystko było celowe. Ale ona dobrze wygląda na żywo. Patrzcie, nawet w drzwiach macie wycięcia, żeby to wyglądało jak wloty powietrza. Ja pierdzielę. Ogólnie najbardziej w tym samochodzie chyba podoba mi się tył. Ma on tyle kształtów i do tego wszystkiego ta lampa na środku.
Tak.
Także wygląda to mega turbo dobrze. Chodźcie, zobaczmy do środka. Jest i kluczyk, który wygląda w sumie całkiem nieźle. Ja mam kluczyk od Camry i od Auriski, to wygląda zupełnie inaczej. No ale w środku, nie wiem ilu z was, którzy to oglądają, widzieli, znaczy odbierali kiedyś nowy samochód, ale w każdym nowym aucie zawsze tak dobrze pachnie. Także w tym samochodzie też. Można go odpalić? No to cyk, pierwszy raz. I cały ten kokpit tutaj w środku wirtualny. W ogóle jest mega fajne to, że część tego kokpitu jest wirtualna, czyli to wszystko tu jest wirtualne. Natomiast sam obrotomierz to jest fizyczny obrotomierz. Nie jest on ekranem. Tutaj mamy full carbon z boku na tunelu. Gałka zmiany biegów, co prawda trochę jak w BMW, no ale ten samochód ma tutaj dużo, dużo rzeczy z BMW. Jestem mega zajawiony, w ogóle to będzie druga Supra, tak jak wam mówiłem, w Krakowie, więc jest ich naprawdę niedużo. Cykniemy przy niej zaraz jakąś foteczkę i będzie pierwszy wyjazd tym samochodem. On ma niby 340 koni, ale nie mówiłem wam o tym jeszcze. To auto pojedzie w ogóle na hamownię, jako pierwsze w Polsce i sprawdzimy, ile to auto ma mocy, dlatego że kto wziął to auto w Stanach i w Anglii na hamownię, to niby ma mieć 340, a realnie wypluwają nawet po 380, więc to jest mega duży przyrost. No i zobaczmy, jak ten samochód się prowadzi. Co prawda ja w tył napędach nie czuję się pewnie, ale jest z nami Damianek, czuję się bardziej pewnie.
Pozdrawiam. Jak najbardziej.
Więc on przetestuje możliwość ślizgania się tym samochodem, natomiast ja wolę czterobud. No i udało się nam w ogóle ją kupić bez czekania na nią przez pół roku, bo standardowo ten samochód, tak, trzeba zamawiać. No, trzeba czekać zasadniczo na to auto pół roku, ale mamy tutaj panią od zadań specjalnych, panią Paulinę, która załatwiła nam, że samochód załatwiliśmy ile? 2 tygodnie? 2 tygodnie. W ogóle patrzcie, bo ten samochód zrobili kolaboracja tam BMW z Toyotą. Nawet przy winie <laughs> jest znaczek BMW. Dalej tutaj przy chłodnicy gdzieś jest znaczek o BMW.
Wyczynka?
Wszędzie są znaczki BMW.
You got the devil in your eyes. You went and took me by surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden.
They're about to see us glow, 'cause we're golden.
Dobra, my z Damianem wsiadamy do Supry, odpalimy ją, co prawda już nie pierwszy raz, tylko drugi i wyjeżdżamy. Mega dziękujemy salonowi Lexusa za super obsługę, bo standardowo odbiór byłby w Toyocie, ale tam w ramach nagrania poszli nam na rękę. I co, no i jedziemy, nie?
Jedziemy. Kamil, ale nie bokiem.
Boczurkiem wyjeżdżamy od strzała. Palimy tutaj kapcia na kafelkach.
Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and
Nie no, jest mega fajnie. Mamy już Suprę A45 C43 Damiana. No i teraz w ogóle jedziemy C43 do Tarnowa z Damianem i Suprą, więc zobaczymy pierwszy raz na trasie, co to auto potrafi. Wszystkie moje mordeczki, jak już pewnie zauważyliście przez cały odcinek, to siedzę w nowej Suprze i jestem z niej mega turbo zadowolony. Przede wszystkim cieszy mnie to, że jesteśmy drudzy w Krakowie tym samochodem. Szkoda, że nie pierwsi, ale ja uwielbiam się w czymś wyróżniać, więc to, że jestem drugi, mega mnie cieszy. Wpadajcie na mojego Instagrama, którego nazwę macie w tym miejscu. I co? Jest nas tam już prawie 14 tysięcy. Tam wrzucam przede wszystkim daily, bo tutaj wrzucam zdecydowanie rzadziej. Zostawcie dzwoneczek, zostawcie subskrypcję, zostawcie komentarz pod tym filmem. My jedziemy do Tarnowa z Damiankiem. A tymczasem co? Tymczasem bananowe życie. Do następnego, cześć.
golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.